Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Jacek Kurski u kreska po ślubie. Jak zaprezentował się on i ukochana. Jacek Kurski, pięćdziesiąt dwa lat. I jego ukochana, Joanna Klimek, czterdzieści pięć lat. S U kreska po ślubie. Uroczysto odbywa się w sobotę o godzinie dwa tysiące w Sulejówku. Nie zabrakło osób związanych z Prawem i Sprawiedliwością. Sezon ślubny w pełni. Tak powiedzieli sobie Jacek Kurski i Joanna Klimek. Uroczysto odbywa się w Urzędzie Stanu Cywilnego w Sulejówku. Zakochani wybrali do nietypowy czas na zalubiny, wtorek, godzin dwa tysiące. Uda się, miał powiedzieć Kurski po podpisaniu odpowiednich dokumentów. Po zbo kreska eniu owiadcze dwolion i nowa pani Kurska mogli się pocałować, z czego ochoczo skorzystali. Prezes T V P zaprezentował się w klasycznym garniturze, a jego ukochana w skromnej, białej sukience. Ślubie obecni byli najbliżsi kreska si pary, ich przyjaciele, a tak kreska e osoby z T V P i Prawa i Sprawiedliwości. Naturalnie zaproszono tak kreska e prezesa partii, Jarosława Kaczyńskiego. To byłby dla niego ju kreska drugi, lub w przeciągu zaledwie kilku dni, w miniony weekend za M wyszła jego bratanica, Marta. I o ile Kaczyński przyszedł na jej ślub, to u Kurskiego ju kreska się nie pojawił. Zapewne by było to spowodowane jego stanem zdrowia, które ostatnio szwankuje. Za to byli inni wakreskani politycy PiS, wicepremier Piotr Gliński, wicemarszałkowie Sejmu Beata Mazurek i Ryszard Terlecki, a tak kreska e szef gabinetu premiera Marek Suski. Po zalubinach państwo Kurscy zaprosili gości na weselną kolację do warszawskiego lokalu. Wideo z ceremonii zalubin opublikował Super Express.